Witajcie. Dzisiaj opowiem Wam, co to jest formuła. Formuła jest to określenie, co ma się znajdować w danej komórce. Możemy na przykład stwierdzić, że ta komórka, w której teraz się znajdujemy, ta dokładnie, F2, F2, ta komórka ma być równa tej komórce. Jeżeli więc wpiszemy równa się i zaznaczymy komórkę B2, naciśniemy Enter, wówczas pojawi nam się tutaj komórka B2. Dokładnie zawartość tej komórki. One są sobie równe. Jeżeli przeciągniemy to w dół, wówczas każda z tych komórek będzie odpowiadała komórce z tej strony. Czyli możemy te formuły kopiować. Jeżeli napiszemy sobie równa się i wprowadzimy tu jakieś obliczenia, na przykład 1 dodać 1 dodać 1 i klikniemy Enter, stwierdzimy, że mamy 3, czyli po prostu dokonał program obliczenia. Możemy to również zrobić na inny sposób. Wprowadzamy równa się i mówimy, że ta komórka dodać ta komórka, dodać ta komórka, to jest tyle. Albo możemy to zrobić inaczej. Możemy napisać równa się, wprowadzić tutaj funkcję suma, otworzyć nawias okrągły i wprowadzić te trzy pierwsze elementy. Klikamy Enter i mamy sumę. Formuły jest to określenie, co chcemy mieć w danej komórce. I wprowadzamy to za pomocą obliczeń. Mogą być to obliczenia na liczbach, mogą to być obliczenia na komórkach, mogą być to obliczenia na komórkach z użyciem funkcji. To by było na tyle. Heja!